Kasa fiskalna Aclas KOS Online. Pokażę dzisiaj, jak podłączyć taką kasę do sieci Wi-Fi. Korzystamy z klawiszu menu, wyszukujemy sobie konfiguracja, jest to pozycja numer 3. Zatwierdzamy klawiszem Enter gotówka. Wyszukujemy sobie tutaj z naszego menu pozycję ustawienia sieci, jest to pozycja numer 17. Wybieramy tutaj ustawienia Wi-Fi, jest to pozycja numer 3. Zatwierdzamy klawiszem Enter gotówka. I proszę zobaczyć, mamy tutaj sieci Wi-Fi, możemy je wyszukać po nazwie. Spróbujmy sobie jednak wyszukać automatycznie. Kasa w tym momencie wyszukuje wszystkie dostępne sieci. Proszę zobaczyć, klawiszami, strzałeczkami tutaj możemy wyszukać wszystkie, które mamy w zasięgu. Na potrzeby naszego filmu podłączymy się do sieci AB. Taka jest nazwa mojej sieci testowej. Hasło. Teraz tak jak na starym telefonie wyszukujemy różne cyferki, literki, tak, są małe, duże. Jeżeli się pomylimy, możemy sobie cofnąć klawiszem kasownik. Moja sieć zabezpieczona jest hasłem 1, 2, 3, 4 aż do 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Jak już wpisaliśmy poprawnie nasze hasło, zatwierdzamy klawiszem Enter gotówka. Proszę zobaczyć, kasa próbuje się połączyć. Napis OK poinformował nas o tym, że połączenie zostało zapamiętane. To wszystko.